Cześć, tutaj Iza Zalewska. Pokażę Ci dzisiaj, jak możesz pobrać fakturę kosztową ze swojego biura doTERRA. Udostępnię ekran. Logujemy się do swojego biura. Trochę to trwa. <laughs> Oczywiście to jest dla osób, które mają konto Wellness Advocate. O właśnie, już nam się otwiera. W zakładce Wellness Advocate Services najeżdżamy na nią myszką, klikamy i mamy tutaj My Orders. Najeżdżamy myszką na My Orders, czyli moje zamówienia i mamy do wyboru albo wózeczek, koszyk zakupowy oraz Order and Package Tracking, czyli śledzenie swoich zamówień. Klikamy właśnie na to śledzenie swoich zamówień. Jeszcze pokażę Wam może, jak to tutaj po polsku. Usługi doradców wellness, moje zamówienia, śledzenie zamówień i paczek. Klikamy to. I tutaj pojawiają się właśnie nasze fakturki, nasze zamówienia. I w kolumnie zamówienie mamy oczywiście tutaj numer naszego zamówienia. On jest w kolorze fioletowym, kiedy na niego najedziemy, się troszkę bardziej podświetla. To jest link, który klikając otwiera się nam właśnie nasza faktura. Faktura, którą mamy z doTERRY. Możemy ją po prostu pobrać sobie przez ten guziczek download i w ten sposób możemy wykorzystać tę fakturę jako fakturę kosztową do naszej działalności gospodarczej. Wszelkie dane tutaj na tej fakturze są takie, które są potrzebne według naszych zasad rachunkowości. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do widzenia i do usłyszenia.